<clears throat> Powiem wam tak, jakby lodówka na dużym wocie miała y, cztery pestki, to coś czuję, że ona by napierdalała po sześćset. Ładnie. I to będzie taka, taka lipa, że jak ona będzie nawalać po sześćset pięćdziesiąt, to powiem, powiem wam tak, jak dobrze wam wylosuje, to to na, nawet te tysiąc czterysta możecie wziąć, nie? Chapnąć. Ale teraz, teraz tak możecie sobie pomyśleć, jak będzie wam potrzebny gold, to za ile wam to polosuje, nie? Bo tak, tutaj yy, kolega podpalił go, nie? To, to, to trzeba, trzeba tak zaznaczyć. No to tak jak on by z magazynka tak dobrze chapnął, to tysiąc sześćset bierze od razu. Tylko ja uważam, że ten magazynek jest idealny dla niej. Tylko jak będą dwie pestki, no to będzie lipa, nie? Bez kicu.
Czy warto było uciekać? Ja na jego miejscu bym pestki oddał. Peskicu. Dla niego było, byłoby lepiej, nie? O wiele lepiej. Ale każdy gra inaczej, nie? My byśmy zagrali inaczej. Tamta osoba by inaczej zagrała. Emeczka. Bitewka zajebista.